Bal charytatywny na rzecz szpitala zakończony finansowym sukcesem. Za chwilę szczegóły. Sprawdzamy postęp prac modernizacyjnych Alei Wojska Polskiego. Powiemy o Radomiaku, który na inaugurację rundy wiosennej przegrał z Olimpią Elbląg.
150 tysięcy złotych. Taką kwotę udało się pozyskać podczas wyjątkowej aukcji zorganizowanej przez Fundację Lepsza Jakość Życia, reprezentowanej przez Aleksandrę i Konrada Grzeszczyk. Wyjątkowej, bo wyjątkowy był cel, czyli wsparcie dla oddziału dziecięcego Radomskiego Szpitala Specjalistycznego. Aukcja składała się z dwóch etapów. Pierwszy z niej został rozstrzygnięty podczas meczu Cerat Czarnych Radom, gdzie wylicytowano 5 przedmiotów, zaś druga, najważniejsza część czekała na gości w hotelu Karo.
100% środków, które uzyskamy z biletów wejściowych, a także z licytacji, będzie przekazanych na zakup sprzętu, który jest niezbędny do dalszej prawidłowej działalności tego oddziału.
Słowa podziękowania i ogromnej wdzięczności dla wszystkich uczestników aukcji przekazał ordynator radomskiego szpitala, ponieważ to dzięki wsparciu ludzi o dobrych, szczodrych sercach jest możliwa pomoc, bez której szpital nie mógłby się rozwijać.
Jest to działanie ze strony państwa bezinteresowne, natomiast dla dzieci jest to ogromne wsparcie, ponieważ już cierpią z powodu choroby. Jeżeli będą miały udogodnienia typu właśnie leżaki czy inny sprzęt, to będzie im wygodniej i bezpieczniej leżeć w szpitalu. Rodzice będą mogli sprawować tą opiekę 24 godziny na dobę.
Jak podkreślili organizatorzy licytacji, była to również niepowtarzalna szansa na nabycie cennych przedmiotów kolekcjonerskich związanych np. ze sportem czy też lotnictwem, unikatowych pamiątek, np. ekskluzywny album z dedykacją, czy też innych oryginalnych cennych przedmiotów, takich jak biżuteria należąca do pierwszej damy Rzeczpospolitej Polskiej.
Koszulka z podpisami mistrzów świata w siatkówce, ich piłka, koszulka Kamila Stocha, jak także przejazd na odcinku specjalnym przed rajdem nadwiślańskim z zawodnikiem Bisiewiczem, samochodem rajdowym klasy WRC.
Jednym z najdroższych przedmiotów okazał się parkiet Barlinek wylicytowany za 6,5 tysiąca złotych. Również w tej cenie zostały zakupione takie przedmioty jak 100 metrów kwadratowych płytek marki Cerat z możliwością własnego nadruku oraz koszulka z podpisami kadry na Mistrzostwa Świata 2018 w siatkówce.
Po raz trzeci gratulacje, pan Konrad Grzesiuk, zwycięzca.
W balu charytatywnym wzięło udział około 180 osób. Ponadto znani kucharze zaserwowali wyjątkowe dania przygotowane specjalnie na ten wieczór. Ostatkową zabawę umilała muzyka i mnóstwo niespodzianek, o których powiemy w dłuższej relacji w telewizji Zebrra.
Zima nie przeszkodziła wykonawcom przebudowy Alei Wojska Polskiego. Intensywne prace budowlane trwają na całej długości ulicy, ale najwięcej dzieje się przy budowie nowego wiaduktu nad linią kolejową. Jak podkreślił Konrad Frysztak, wiceprezydent Radomia, nowy obiekt mostowy jest najważniejszym elementem inwestycji.
Ten obiekt chcemy wybudować już w czerwcu, tak aby móc połączyć to drogami i oddać tymczasowo do użytkowania jedną nitkę wiaduktu i jedną nitkę drogi. Chcemy, żeby w czerwcu, czyli w drugiej połowie miesiąca wiadukt był przejezdny, aby można było przywrócić ten ruch, tak jak przed przebudową, ale na nowej drodze, a wtedy wykonawca przystąpi do ostrego budowania drugiej nitki wiaduktu i dróg.
Najważniejszą informacją dla kierowców będzie to, iż po przebudowie cała Aleja Wojska Polskiego będzie miała dwie jezdnie z dwoma pasami ruchu w każdym kierunku.
Zakres zadania jest ogromny, prace trwają, aura zaczyna nam sprzyjać, dlatego zachęcam i proszę wszystkich mieszkańców i wszystkich, którzy przyjeżdżają, o uwagę, o rozwagę, ponieważ poruszają się po placu budowy.
Prace przy przebudowie Alei Wojska Polskiego mają trwać do 30 września 2020 roku. 1 marca to dzień, w którym rozpoczęło się świętowanie tegorocznych Kazików. W tym roku z inicjatywą uczczenia pamięci o królu Kazimierzu Jagiellończyku wyszli uczniowie Publicznej Szkoły Podstawowej nr 4 w Radomiu.
Jest nam niezmiernie miło, gdyż uroczystości całej społeczności naszej szkolnej zostały podłączone pod radomskie Kaziki, czyli pierwszy raz organizujemy nasze szkolne święto na szczeblu miejskim.
Głównym punktem szkolnych uroczystości był spektakl zatytułowany Życie świętego Kazimierza Jagiellończyka, przygotowany i wykonany przez uczniów szkoły.
Przygotowania trwały praktycznie już od 2 tygodni. Żyjemy w takim duchu pracy. Mamy zamek, mamy wspaniałych aktorów. Uczniowie są niesamowici, wspaniale opanowali swoje role i patrząc na nich z boku, to rzeczywiście naśladują Kazimierza Jagiellończyka.
Potwierdzenie tych słów znaleźć można było w reakcji publiczności, także tej najmłodszej, która z zaciekawieniem oglądała cały spektakl. Do tego dnia uczniowie aktorzy przygotowywali się przez kilka ostatnich tygodni.
Zawsze jest dużo emocji i nieraz są aż takie emocje, że już na próbach to łzy miałyśmy w oczach, bo jednak ściska za serce. Kazimierz Jagiellończyk.
Spektakl nie był jedynym elementem obchodów Dnia Patrona Radomia. Popularne Kaziki w różnych miejskich instytucjach za sprawą wielu imprez odbywać się będą przez cały tydzień. Jednym z ostatnich elementów będzie niedzielny bieg poprowadzony ulicami Radomia.
Nieudanie rundę wiosenną drugiej ligi rozpoczęli piłkarze Radomiaka Radom. Ekipa Dariusza Banasika przegrała na wyjeździe z ostatnią w tabeli Olimpią Elbląg 1-2.
Już od samego początku mecz nie układał się po myśli zielonych. Olimpia miała przewagę i udokumentowała ją w 32 minucie, gdy błąd defensywy wykorzystał Michał Fidziukiewicz. Tuż przed przerwą w polu karnym faulował Bruno Luz, a jedenastkę na gola zamienił Jakub Bojas. W drugiej połowie Radomiak ruszył do ataku i zdobył kontaktową bramkę w 62 minucie, gdy pięknym uderzeniem z rzutu wolnego popisał się Make Carwot. Zieloni nie zdołali jednak strzelić kolejnego gola i niespodziewanie przegrali w Elblągu.
Przegraliśmy zasłużenie. Byliśmy zespołem słabszym i w przeciągu 90 minut nie stworzyliśmy żadnej sytuacji klarownej z gry. Biorąc to pod uwagę, no nie można wygrać meczu, jeżeli nie stwarza się sytuacji. No, mamy zespół dosyć ofensywny, zawsze w tej lidze strzelaliśmy bardzo dużo bramek, bo mamy tych bramek prawie 48 strzelonych, natomiast dzisiaj nie doszliśmy do żadnej sytuacji. To był klucz do tego, że niestety po prostu nie wygraliśmy tego meczu. Natomiast zespół tutaj Olimpii był bardzo zdeterminowany, dosyć dobrze egzekwował stałe fragmenty gry, po których padły dwie bramki. Może nie bezpośrednio, ale tak pośrednio. No i oczywiście na cały przebieg meczu miał wpływ druga bramka, tak, z rzutu karnego. No nie mnie to oceniać, natomiast no, wydaje mi się, że po prostu tego karnego nie było.
Naprawdę zagraliśmy dzisiaj bardzo dobre pierwsze 45 minut. Strzeliliśmy dwie bramki z bardzo dobrym zespołem. To na pewno cieszy. Nie była to gra oparta tylko i wyłącznie na obronie, ale na konstruowaniu też akcji i naprawdę, naprawdę podobała mi się ta pierwsza połowa. W drugiej połowie już był inny mecz. Druga bramka na pewno ustawiła to spotkanie, jak trener powiedział, ale mój zespół się bardzo mądrze bronił. 2-0 to jest taki wynik, no bym powiedział, niebezpieczny. Co mi się też podobało, to że po stracie bramki na kontaktowej na 2-1 zespół dalej grał konsekwentnie swoje, nie rozkleili się i naprawdę no, można było patrzeć miło, jak ci zawodnicy walczą i tu myślę, że dzisiejszy mecz pokazał, jak zależy moim zawodnikom na tym, żeby Olimpia się utrzymała.
Porażka Radomiaka spowodowała, że Zieloni stracili fotel lidera. Radomianie plasują się obecnie na drugim miejscu z przewagą 4 punktów nad czwartym PGE GKS-em Bełchatów. W następnej kolejce ekipa Dariusza Banasika zmierzy się na własnym stadionie z Rozwojem Katowice. Początek spotkania w sobotę o godzinie 14. W sobotę kolejny mecz sparingowy rozegrała Broń Radom. Beniaminek trzeciej ligi pokonał lidera Centralnej Ligi Juniorów Koronę Kielce 4-2.
Jako pierwsi do siatki trafili goście. W 43 minucie testowanego Jakuba Kosiorka pokonał Mateusz Sowiński. Tuż po wznowieniu gry wynik podwyższył Jakub Górski. Broń szybko odpowiedziała, bo w 49 minucie do siatki trafił Dominik Leśniewski. Kilka chwil później wyrównał Przemysław Siwiński. W 71 minucie na prowadzenie radomską ekipę wyprowadził Adam Imiela, a w 86 minucie rezultat ustalił testowany Piotr Goriasz.
Bardzo pożyteczny ten sparing dzisiaj z tą Koroną młodą, tak. No, spotkały się naprawdę dwa zespoły, które dzisiaj miały chęć do gry i bardzo trudna przeprawa, pomimo tych strzelonych bramek, to musieliśmy, czterech strzelonych bramek, musieliśmy się tutaj sporo napracować i wyciągnąć z 0-2 na te 4-2. Także tutaj chwała i dziękuję chłopakom za walkę. Ona była od dzisiaj była od pierwszej do ostatniej minuty i właśnie taki zespół no, chcę oglądać i widzieć, że z takim charakterem wychodzą i wiedzą, co mają robić.
Blisko pozostania w radomskim klubie są Jakub Kosiorek i Piotr Goriasz, którzy wystąpili w sobotnim spotkaniu. Ich losy rozstrzygną się w tym tygodniu. Oficjalnie z klubem pożegnał się już Piotr Nowosielski, który najbliższe pół roku spędzi na wypożyczeniu w czwartoligowym Oskarze Przysucha.
Już dziś zapraszamy na kolejny odcinek programu Pomysł na. Tym razem wraz z Mazowieckim Centrum Sztuki Współczesnej Elektrownia w Radomiu, restauracją La Melisa oraz Galerią Feniks zaprezentujemy pomysły na wyjątkowe święto Dzień Kobiet. Premiera programu 4 marca o godzinie 17:45 na www.zebrra.tv oraz na kanale 828 w sieci Vectra. Zapraszamy!
Zawsze świeże, zdrowe owoce i warzywa przywożone codziennie prosto od lokalnych producentów. Giełda Rolna w Radomiu, ulica Lubelska 65. Zapraszamy codziennie 24 godziny na dobę. Uwaga, giełda rolna czynna także w niedzielę, wolne od handlu.
Leclerc.
Kawa mielona Lavazza 250 gramów 12,99. Masło ekstra 82% 200 gramów 3,69. Płyn do prania Woolite 1,8 litra 8,99.
Pingi, Wolfi, Tuli, Rafi i Eli. Słodkie maluchy i ich mamy już czekają w sklepach E.Leclerc.
Leclerc.
1% przekazujesz, terapeutyczne ogrody dzieciom budujesz. Przekaż 1% podatku na fundację Follow Me. KRS 00006 03681. Więcej informacji na www.wspieramzserca.pl.
Wkręć się w kranówkę. Pij zdrową wodę prosto z kranu. Wodociągi miejskie w Radomiu. Na prognozę pogody zaprasza fabryka broni Łucznik Radom.
We wtorek w Radomiu zachmurzenie umiarkowane. Możliwe opady deszczu. Chłodniej, termometry w najcieplejszym momencie dnia wskażą 9 stopni. Biometr będzie niekorzystny. W środę pochmurno. Synoptycy zapowiadają opady śniegu. Temperatura wyniesie 11 stopni. Biometr będzie niekorzystny. W czwartek w Radomiu wiosenna aura. Będzie dużo cieplej. W najcieplejszym momencie dnia termometry wskażą 17 stopni. Biometr będzie korzystny.